Słowa Pana Jezusa szatan wielokrotnie wykorzystuje, wiemy to ze sceny kuszenia, przeciwko nam. I dzisiaj bardzo często używa się Słowa Bożego dla rzucania sloganów, które kończą dyskusję. Ucinają dyskusję, całkowicie wyrwane z kontekstu i tłumaczone przewrotnie, tak jak to czynił dokładnie szatan w scenie kuszenia. W napomnieniu braterskim natomiast nie chodzi o szukanie przyczyn, dla których człowiek tak postępuje, ale dla napomnienia, że czyni źle. A więc możemy ocenić i powinniśmy zachowanie drugiego człowieka. Możemy powiedzieć, że źle postąpił, bo znamy prawo moralne, znamy dekalog. Wiemy, czy ktoś źle postąpił, czy źle. Możemy to ocenić. Ale nie wydawać wyroku potępiającego.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Najświętsza Maryja Panna. Bratkowie, zacznijmy od wersetu z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 7. Tak się nieszczęśliwie składa, że werset ten jest nie tylko jedynym z najbardziej źle zrozumiałych wersetów Biblii. Podobnie rzecz ma się z nadstaw drugi policzek. Ludzie, których cień nigdy nie padł na drzwi kościoła, znają go i cytują, podczas gdy tylko niewielu pojmuje go w jego rzeczywistym znaczeniu.
Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Bo takim sądem, jakim sądzicie, i was osądzą. I taką miarą, jaką wy mierzycie, wam odmierzą. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Albo jak możesz mówić swemu bratu, pozwól, że usunę drzazgę z twego oka, podczas gdy belka tkwi w twoim oku? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka twego brata.
Nie pamiętam teraz, skąd wracał papież Franciszek i wypowiedział słowa: kim ja jestem, aby sądzić homoseksualistów? Żeby zrozumieć, o co tu chodzi akurat, to trzeba w ogóle zrozumieć tłumaczenie polskie, które mówi nie osądzajcie. Kto znowu dobrze zna tłumaczenie oryginalne, wie, że chodzi o nie potępiać. Człowiek jako istota racjonalna, rozumna, Ma nie tylko prawo, ale obowiązek oceniać. Dlatego może przeczytam od razu ten fragment z Izajasza. Śmietanę i miód spożywać będzie, aż się nauczy odrzucać zło, a wybierać dobro. Rozumiemy. To jest podstawowa rzecz, jakiej człowiek ma się w tym życiu nauczyć. Wybierać dobro, odrzucać zło. A więc musi się nauczyć osądzać czyny i słowa. Moim obowiązkiem jest osądzać, ale nie potępiać. Ja mam osądzić i powiedzieć, to jest złe. Ale nie potępiam w ten sposób osoby, bo jeżeli powiem, to jest złe i ja ciebie skreślam i Bóg ciebie skreśla, wtedy jest potępienie. Jeżeli ja będę później plotkował na temat tej osoby, odrzucę tę osobę, potępię tę osobę, o to chodzi w tym tekście. Ale ja nie mogę nie osądzać. Jak ja mam napomnieć, jak ja mam dokonać największego aktu miłosierdzia, czyli napomnieć bliźniego, skoro ja nie mogę osądzić tego, co on robi i powiedzieć, to, co robisz, jest złe. Rozumiemy. Także tutaj sami się, bracia i siostry, zastanówcie, czy papież jako głowa Kościoła ma, czy nie ma prawa osądzić. A kim był święty Paweł w takim razie, że osądził i mówi takie i takie grzechy, ich skutkiem jest to, że się nie odziedziczy Królestwa Niebieskiego. On nawet papieżem nie był. Był biskupem, możemy powiedzieć dzisiejszym językiem. Ale osądził, bo miał do tego prawo, co więcej obowiązek apostolski.
Bardzo łatwo jest opacznie zrozumieć te słowa i potraktować je z wielką ulgą jako usprawiedliwienie naszej bezczynności wobec zła i uzasadnienie naszej bierności. A przecież w nich chodzi jedynie o to, by nie wynosić się ponad innych, nie uważać się za lepszego, by być świadomym własnej grzeszności i własnych ograniczeń. W żadnym przypadku nie jest to nakaz przymykania oczu na zło. Dla wielu słowa nie sądźcie oznaczają, że jeśli ktoś chce naśladować Chrystusa, nie może osądzać nikogo w żaden sposób. Popełniłeś cudzołóstwo? Wyciągnij asa z rękawa. Nie sądźcie. I już nikomu nie można powiedzieć nic o tym, co zrobiłeś. No bo przecież nie chcemy nikogo osądzać, prawda?
Grzech homoseksualny, nie śmiej osądzać. Jednak kontekst 7 rozdziału Ewangelii według świętego Mateusza upewnia nas, że nasz Pan nie potępia osądzania w ogóle, potępia hipokryzję w sądzeniu. Potępia tendencję, która drzemie w każdym z nas i której musimy się wystrzegać do osądzania innych bardziej srogo niż samych siebie. Wymowa tej przypowieści jest następująca. Nasz Pan poucza nas w Ewangelii, żebyśmy osądzali rzetelnie, bez stosowania podwójnych standardów i miłosiernie. W przeciwności do popularnej opinii, podkreślenie miłosierdzia oraz rzetelności w osądzaniu nie umniejsza w najmniejszym stopniu wagi sprawiedliwości i podstawowych osądów, które muszą być dokonane, żeby sprawiedliwości stało się zadość. Dopiero wtedy zachowana jest równowaga. Pan Jezus potępił tych, którzy pomijają albo sprawiedliwość, albo miłosierdzie.
Świata, biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo dajecie dziesięcinę z mięty, kopru i kminku, lecz zaniedbaliście to, co ważniejsze jest w prawie: sprawiedliwość, miłosierdzie i wiarę.
Pan Jezus nakazuje chrześcijanom osądzać. Teraz przejdźmy do jednego z najbardziej znanych wersetów biblijnych dotyczących problemu osądzania.
Nie sądźcie z zewnętrznych pozorów, lecz wydajcie wyrok sprawiedliwy.
Tutaj Pan Jezus nakazuje nam sądzić. Dla tych, którzy nie zrozumieli właściwie Mateusza 7, zadanie to brzmi jak zaprzeczenie tego wersetu. Ale jeśli zatrzymamy się na moment, żeby to przemyśleć, przychodzą nam na myśl uczynki miłosierne co do duszy, które powinniśmy pamiętać z dzieciństwa, a które są klasycznym przykładem tej prawdy. Te uczynki nie są opcjalne, moi drodzy. Nasza wieczność zależy od wypełniania ich w naszym życiu. Jakie są uczynki miłosierne co do duszy?
Uczynki miłosierne co do duszy. Grzeszących upominać, nieumiejętnych pouczać, wątpiącym dobrze radzić, strapionych pocieszać, krzywdy cierpliwie znosić, urazy chętnie darować, modlić się za żywych i umarłych.
Jako katolicy pamiętamy zazwyczaj o uczynkach miłosiernych co do ciała. Pan Jezus przypomniał 5 spośród 6 z nich w swoim sławnym opisie sądu ostatecznego. Głodnych nakarmić, spragnionych napoić, nagich przyodziać, bezdomnych dom przyjąć, chorych nawiedzać i więźniów pocieszać. Ostatni szósty z tych uczynków, umierających grzebać, znajdujemy w księdze Tobiasza. Nasz Pan użył najmocniejszych słów Nauczając, że uczynki miłosierne względem ciała są konstytutywne dla życia chrześcijanina. Pewnego dnia każdy z nas stanie przed Bogiem i rozliczy się ze swojego życia, z każdej myśli, słowa i każdego uczynku, a podstawową częścią sądu będzie sprawdzenie, w jaki sposób wypełniliśmy uczynki miłosierne co do ciała. Katolicy generalnie zdają sobie z tego sprawę. Jeśli nie jesteśmy w stanie wszystkich uczynków spełniać samodzielnie, powinniśmy wspierać modlitwą lub ofiarą tych, którzy je wypełniają. Jednak wielu z nas nie zdaje sobie sprawy z tego, że uczynki miłosierne co do duszy również nie są opcjalne. Będziemy osądzeni także z tego, jak wypełniliśmy właśnie te uczynki w naszym życiu. I co ważne dla naszych rozważań, dwa pierwsze z nich, grzeszących upominać i nieumiejętnych pouczać, nierozerwalne związane są z ocenianiem uczynków innych.
Bracia moi, jeśli by ktokolwiek z was zszedł z drogi prawdy, a drugi go nawrócił, niech wie, że kto nawrócił grzesznika z jego błędnej drogi, wybawi duszę jego od śmierci i przesłoni liczne grzechy.
A gdy upłynęło 7 dni, Pan skierował do mnie to słowo.
Synu człowieczy, ustanowiłem cię stróżem nad pokoleniami izraelskimi. Gdy usłyszysz słowo z ust moich, upomnisz ich w moim imieniu. Jeśli powiem bezbożnemu, z pewnością umrzesz, a ty go nie upomnisz, aby go odwieść od jego bezbożnej drogi i ocalić mu życie, to bezbożny ów umrze z powodu swego grzechu. Natomiast ja ciebie uczynię odpowiedzialnym za jego krew.
Te dwa wersety są przykładami wezwań do upomnienia grzeszących.
Uważaj na siebie i na nauczanie. W tych sprawach bądź wytrwały. To bowiem czyniąc, i siebie samego zbawisz, i tych, którzy cię słuchają.
To jest doskonały przykład wezwania do pouczania nieumiejętnych. Jednak żeby upominać grzesznych i pouczać nieumiejętnych, musimy osądzać, oceniać, czy to ich uczynki, czy też stan ich wiedzy. Te wersety jasno wyjaśniają tę prawdę i przypominają, że wezwania te poważnie nas wiążą.
Aniołowi kościoła w Efezie napisz. To mówi ten, który trzyma 7 gwiazd w prawej ręce. Ten, który się przechadza wśród 7 złotych świeczników. Znam twoje czyny, trud i twoją wytrwałość. I to, że złych nie możesz znieść. I że próbie poddałeś tych, którzy zwą samych siebie apostołami, a nimi nie są. I że ich znalazłeś kłamcami. Ty masz wytrwałość i zniosłeś cierpienie dla imienia mego, niezmordowany.
Zbawiciel w bardzo wyraźny sposób pochwala swoich naśladowców, którzy są z kościoła w Efezie, za to, że obnażył kłamców, fałszywych nauczycieli. Pan daje nam również świadectwo, że to Jego naśladowcy doświadczyli kłamców i za to ich pochwala. Co to może oznaczać? Z pewnością fakt, w którym członkowie kościoła efeskiego nie pozostali bierni na rozprzestrzenianie się kłamstw dotyczących Ewangelii Chrystusowej. W jaki sposób mogli okazać, obnażyć kłamców? Jednym sposobem było sprawiedliwie rozsądzić to, co nauczają owi samozwańczy apostołowie w stosunku do prawdy, którą zostawił ludziom Pan Jezus. Gdyby faktycznie owa zasada nie osądzaj była prawdą, nie mielibyśmy tego pochwalnego świadectwa samego Zbawiciela. Owi kłamliwi apostołowie dalej sobie by zwodzili, nie mając żadnego zagrożenia, pozostając nietykalnymi. Bóg nie pozostawia złudzeń, abyśmy walczyli z kłamstwem, bo tylko tak możemy przedstawić prawdę i tym samym pokazać wspaniałą alternatywę do zła, którego fundamentem jest kłamstwo.
Nie sądźcie, że przyszedłem pokój przynieść na ziemię. Nie przyszedłem przynieść pokoju, ale miecz. Bo przyszedłem poróżnić syna z jego ojcem, córkę z matką, synową z teściową. I będą nieprzyjaciółmi człowieka jego domownicy.
Mamy kolejny niezbity dowód i to pochodzący z ust naszego Zbawiciela i Boga o tym, że mamy nie tylko możliwość, ale powinność, aby osądzić. Pan Jezus dając jasno do zrozumienia w tej wypowiedzi, żebyśmy nie sądzili, że przyszedł przynieść pokój na świat, ale abyśmy sądzili, że przyszedł poróżnić, oddzielić prawdziwych swoich naśladowców od naśladowców ciemności. Jak widzimy, sądzenie jest wspaniałym atrybutem roztropności dla każdego człowieka, który pragnie podążać za Zbawicielem świata. Roztropności, która pomoże mu wybrać drogę, po której krocząc dotrze do życia wiecznego. Bez sprawiedliwego i roztropnego sądzenia własnego postępowania, jak i również bliźniego w trosce o jego zbawienie, nie jesteśmy w stanie wypełnić nauk Pana Jezusa. W Nowym Testamencie można znaleźć inne fragmenty, które do sądzenia grzechu Zachęcają.
Słyszy się powszechnie o rozpuście między wami. I to o takiej rozpuście, jaka się nie zdarza nawet wśród pogan. Mianowicie, że ktoś żyje z żoną swego ojca. A wy unieśliście się pychą, zamiast z ubolewaniem żądać, by usunięto spośród was tego, który się dopuścił wspomnianego czynu. Ja zaś, nieobecny wprawdzie ciałem, ale obecny duchem, już potępiłem, tak jakbym był wśród was sprawcę owego przestępstwa. Gdy zaś wszyscy prorokują, a wejdzie na to jakiś poganin lub człowiek prosty, będzie pouczony przez wszystkich, osądzony i jawne staną się tajniki jego serca. A tak, upadłszy na twarz, pokłoni się Bogu, oznajmiając, że prawdziwie Bóg jest między wami. Dlatego pisałem wam wówczas, byście nie przestawali z takim, który nazywając się bratem, w rzeczywistości jest rozpustnikiem, chciwcem, bałwochwalcą, oszczercą, pijakiem lub zdziercą. Z takim nawet nie siadajcie wspólnie do posiłku. Jakże bowiem mogę sądzić tych, którzy są na zewnątrz? Czyż i wy nie macie sądzić tych, którzy są wewnątrz? Tych, którzy są na zewnątrz, będzie sądził Bóg. Usuńcie złego spośród was samych.
Tak więc, bratkowie, jeśli zagraża zło wspólnocie Kościoła, nie boimy się napominać kogoś przed całym zgromadzeniem, czy nawet ludem, by wspólnota Kościoła nie pogrążyła się w herezjach. Czyńmy to jednak z miłosierdzia dla dobra tej osoby bądź osób. Za przykład niech wam posłużą te dwa listy. Pierwszy do Galatów, rozdział 2 od 11 do 14 i pierwszy list do Tymoteusza, 5 rozdział, 20 werset. Pamiętajmy, jeśli widzimy, że ktoś wam głosi inną Ewangelię, zakłamaną, tolerancyjną na grzech i błąd, to te dwa listy mówią samo za siebie, byśmy się nie bali mówić prawdy. Unikaj emocji, a kieruj się zdrowym rozsądkiem i rozumem.
Bratkowie, niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka prowadzi zawsze drogami Syna do Syna. I pamiętajcie, trzymajcie się kiecki Matki Bożej, a będzie wszystko dobrze. Tej z Jasnej Góry. Amen.